Nie przypominam sobie czegoś takiego we współczesnej historii, to co się wydarzyło po wybuchu wojny na Ukrainie, kiedy no, jednak kilka milionów uchodźców znalazło schronienie dosłownie w domach naszych przyjaciół, no przecież każdy z nas ma tę historię i je zna. I to nie zostało w żaden sposób wykorzystane narracyjnie, w żaden, absolutnie w żaden.
Nie do końca się zgodzę, dlatego że wydaje mi się, że w wielu krajach to rzeczywiście ten nasz zryw, jak pan określił to zjawisko, rzeczywiście zostało odebrane i zrozumiane przez no, przynajmniej elitę polityczną. Tak było w Stanach Zjednoczonych. Ja rzeczywiście bardzo często o tym opowiadałem, także w amerykańskich mediach. Co ciekawe, każda placówka, każda ambasada w Polsce ma obowiązek przedstawienia raportu co jakiś czas dotyczącego aktywności medialnej każdego ambasadora. I dzięki temu, tylko dzięki temu wiem, że w przeciągu pierwszych 6 miesięcy od wybuchu wojny na Ukrainie, czyli w lutym 2022 roku, udzieliłem 32 wywiadów telewizyjnych i, jeśli dobrze pamiętam, 4 wywiadów prasowych. Co oczywiście no, trochę mnie kosztowało, jak się Państwo domyślacie, intelektualnego wysiłku, dlatego że w Stanach Zjednoczonych, w Polsce, jak zresztą zorientowałem się niedawno, nagle bardzo popularne stały się takie formaty godzinne, dwugodzinne rozmów w różnych telewizjach internetowych, do których czasami też jestem zapraszany. W Stanach Zjednoczonych te formaty były 6-8 minutowe, więc musiałem w ciągu 6-8 minut, wysilając wszystkie moje zwoje mózgowe, opowiedzieć jak najszybciej, w sposób zwięzły, zrozumiały, ale też dobitny właśnie o tym, o czym pan wspomina. Więc po pewnym czasie, naprawdę po 2 tygodniach zorientowałem się, że to jest coś, o czym tak naprawdę wyłącznie powinienem opowiadać. Właśnie o tym, jak przyjmujemy ukraińskich uchodźców w naszych domach, jak zmieniamy prawo, żeby pomóc im w integracji, czy nawet w asymilacji w polskim społeczeństwie. I właściwie potem niemal wyłącznie o tym opowiadałem, oczywiście z jakimiś tam wątkami pobocznymi, czyli pomoc także wojskowa, dostarczanie uzbrojenia i tak dalej. Ale sprawa uchodźców była naprawdę absolutnie kluczowa i proszę mi wierzyć, że dla wielu Amerykanów, czy opowiadałem o tym w telewizji, czy opowiadałem o tym w prywatnych rozmowach, no, w trakcie kilkudziesięciu tak naprawdę spotkań z amerykańskimi politykami, ekspertami, w szkołach, ze studentami, naprawdę nie byli w stanie uwierzyć, że my doszliśmy do takiego poziomu empatii i solidarności. Do tego stopnia pamiętam, że kiedyś zorganizowano spotkanie na Kapitolu, czyli w siedzibie amerykańskiego kongresu, z grupą senatorów amerykańskich. I na to spotkanie zaproszono kilkoro ambasadorów, między innymi ambasadora Polski, ale też ambasadorów kilku innych krajów europejskich. Była chyba pani ambasador Litwy, ambasador Finlandii i kilku z naszej części Europy. I właśnie rozmawialiśmy o tym, jak my, jako państwa europejskie, Ukraińcom pomagamy. Ja oczywiście, kiedy dostałem mikrofon do ręki, zacząłem opowiadać o uchodźcach. Między innymi o tym, jak zmieniamy prawo właśnie i mówię im, że każdy ukraiński uchodźca może złożyć wniosek o wydanie dowodu, co nie sprawia oczywiście, że stają się automatycznie polskimi obywatelami, ale mają dowód tożsamości, mogą dzięki temu zakładać firmy, z tym też nie ma najmniejszego problemu, oraz korzystają z bezpłatnej służby zdrowia. I w tym momencie jeden z senatorów demokratycznych, Cory Booker, czarnoskóry, nie ma żadnego znaczenia w tym wypadku, podniósł rękę, wstał i powiedział tak: czy ja też mogę się zgłosić do rządu polskiego i złożyć taki wniosek o bezpłatną służbę zdrowia w Polsce? Oczywiście wszyscy się roześmialiśmy. No, to <laughs> opowieść oczywiście nie była specjalnie zabawna, raczej dramatyczna, o uchodźcach, którzy uciekają od bomb na Ukrainie, no ale Cory Booker rozładował atmosferę, no bo wiecie Państwo doskonale, że służba zdrowia w Stanach Zjednoczonych do tanich nie należy. Więc pozwolił sobie na tego typu żart. Ale rzeczywiście, mówiąc poważnie, to było coś, co my wykorzystywaliśmy, czasami mówiąc brutalnie, w sposób niekiedy cyniczny, że oto Polska, używaliśmy nawet takiego sformułowania, że Polska jest absolutną światową potęgą humanitarną. Natomiast to, że my przyjmowaliśmy, ostatnie zdanie, to, że przyjmowaliśmy uchodźców we własnych domach, było czymś absolutnie niezrozumiałym i szokującym dla nich. Pamiętajmy, że mówimy o społeczeństwie w dużej mierze protestanckim. My castle is my home, znaczy my home is my castle, przepraszam, mój dom jest moim zamkiem. To jest coś, co siedzi im bardzo mocno w głowie i dlatego było to tak zdumiewające dla nich, że my przyjmujemy uchodźców w domach. Przyjeżdżały do Polski też delegacje kongresowe, tam po 10-12 osób, senatorzy, członkowie Izby Reprezentantów z obu partii, republikańskiej i demokratycznej. Lądowali w Warszawie, potem w Lublinie między innymi, w końcu trafiali do Rzeszowa, do Jasionki i czasami zadawali pytanie gospodarzom, ludziom, którzy ich przyjmowali, często z Ministerstwa Spraw Zagranicznych, czy moglibyście nas zawieźć do jednego z obozów dla uchodźców? Na co oczywiście nadziewali się na odpowiedź, no ale u nas nie ma obozów dla uchodźców. Więc byli naprawdę przekonani, że to parę milionów osób, które przyjęliśmy w początkowych tygodniach wojny trafiło do obozów dla uchodźców, których w Polsce nie było. No i znowu szczęka na podłodze. Nie byli w stanie tego zrozumieć.
Pełna zgoda. Chodziło mi tylko o właśnie długotrwały proces, żeby podtrzymywać tę narrację, jakby ogrzewać ją i cały czas o niej.
No teraz spotykamy się z innym problemem, to znaczy z pogarszającym się wizerunkiem w tym kontekście, z różnymi incydentami związanymi z obecnością społeczności ukraińskiej w Polsce, po części zawinionymi przez nich samych, po części zawinionymi przez nas. Oczywiście poziom sympatii Polaków dla Ukraińców gwałtownie spadł z najrozmaitszych względów, więc spotykamy się tutaj z innym dylematem, z innym problemem, jak rzeczywiście podtrzymać ten wizerunek Polski, która jest wciąż jeszcze bardzo dla Ukraińców przyjazna. Ja często podkreślałem, że Ukraińcy, a szczególnie ukraińskie kobiety, bo to zdecydowana większość oczywiście uchodźców w Polsce, w przeciwieństwie do imigrantów z innych krajów i z innych obszarów kulturowych, którzy trafiają do innych krajów europejskich, kobiety ukraińskie w Polsce zazwyczaj nie proszą o to, żeby państwo im pomogło. Nie oczekują wsparcia, subsydiów, dotacji. Mówią, my chcemy pracować. I to dotyczy zdecydowanej większości ukraińskich uchodźców w Polsce. Oni chcą w Polsce pracować i zawsze Amerykanom powtarzałem, słuchajcie, na szczęście mamy w Polsce tak niskie bezrobocie, że ci wszyscy, większość tych Ukraińców znajduje pracę. I proszę zwrócić uwagę, że w Polsce są też oczywiście ukraińscy uchodźcy w innych krajach europejskich. Niemczech, Szwecji, Danii i tak dalej. Poziom, odsetek ludzi zatrudnionych i pracujących legalnie w Polsce jest zdecydowanie wyższy niż we Francji, w Niemczech czy w krajach skandynawskich.
Jeśli mają Państwo w głowie jakieś pytanie, które się zrodziło teraz bądź wcześniej, to zaraz będzie okazja, żeby je zadać. A jeszcze kontynuując wątek ukraiński, czy dzisiaj jest coś na tej niwie dyplomatycznej, co możemy zrobić, co jeszcze możemy zrobić, żeby do zakończenia tej wojny doprowadzić? Mówię o działaniach oczywiście rządu polskiego, ale też przy okazji, czy możemy, w sensie czy jesteśmy w pozycji i czy powinniśmy w ogóle stawiać własne oczekiwania na przykład co do warunków pokojowych, nie wiem, chociażby demilitaryzacja całkiem bliskiego obwodu królewieckiego.
To bardzo miła perspektywa, chociaż oczywiście utopijna.
Niestety musimy pogodzić się z tym, że najważniejsze decyzje będą podejmowane w Białym Domu, a nie w Warszawie czy w Brukseli. Tutaj Donald Trump ma najważniejszą, najbardziej fundamentalną rolę do odegrania. Jak wiemy, do tej pory trochę miotał się od ściany do ściany, zmieniając zdanie na temat samego prezydenta Putina i tego, co się dzieje na Ukrainie i do jakiego stopnia powinien pozwolić Ukraińcom na przykład na wykorzystywanie amerykańskiego uzbrojenia, żeby atakować cele w samej Rosji. Do tej pory, zresztą także podczas poprzedniej kadencji prezydenta Bidena, Amerykanie byli bardzo ostrożni i wstrzemięźliwi w tym względzie. Widać wyraźnie, że prezydent Trump jest już mocno rozczarowany swoim odpowiednikiem na Kremlu i mam wrażenie, że już kroków wstecz nie zrobi. No ale to jest polityk na tyle nieprzewidywalny. Ja <laughs> żartuję czasami, ja pisuję od czasu do czasu dla komentarzy dla Wirtualnej Polski i zawsze, kiedy wysyłam komentarz, zazwyczaj dotyczące polityki prezydenta Trumpa właśnie, i jak im wysyłam tekst, to zawsze ich proszę, żeby wypuścili ten tekst jak najszybciej, póki Trump nie zmieni zdania. Żebym ja sam się nie naraził na <laughs> kompromitację. Ale mówiąc zupełnie poważnie, oczywiście my możemy stawiać swoje warunki, ale na tym etapie pamiętajmy o tym, że Polska jednak oprócz tej pomocy dla uchodźców, o której wspomnieliśmy, no wykonaliśmy ogromny wysiłek także militarny. Dostarczyliśmy ponad 300 czołgów Ukrainie, samoloty bojowe, amunicja, najróżniejsze systemy uzbrojenia. Więc dzisiaj, kiedy mówimy o wysiłku wszystkich krajów europejskich i czasami Polska w tych różnych statystykach dzisiaj ląduje trochę niżej niż na przykład niektóre kraje skandynawskie. Dania tutaj jest najlepszym przykładem. Dania rzeczywiście Ukrainie cały czas bardzo mocno pomaga, ale mamy taką tendencję do zapominania, my nie pewnie, ale niektóre kraje europejskie, także Amerykanie, mają tendencję do zapominania, co zrobiliśmy my jako Polacy i polski rząd i polskie społeczeństwo na początku wojny, czyli jeszcze de facto wiosną 2022 roku. My swoje zadania wykonaliśmy, nadal je wykonujemy, nadal Ukrainę wspieramy i myślę, że powinniśmy to robić dalej. I powinniśmy przypominać też naszym partnerom w NATO i w Unii Europejskiej, że Do tej pory słyszeliśmy argumenty o tym i starania o to, żeby Ukraina nie przegrała tej wojny, prawda? No ale większość polityków europejskich już zaczyna mówić o tym, że może warto zastanowić się nad tym, jak pomóc Ukrainie wygrać tę wojnę. I widać wyraźnie, że ten trend się odwrócił właśnie między innymi dzięki temu, że Ukraińcy zaczęli atakować cele w Rosji, rafinerie między innymi, co bardzo mocno rosyjskie starania, że tak powiem, ostudziło. Mam nadzieję, że tak będzie dalej.
Jeśli najważniejsze decyzje zapadną w Białym Domu, to może powinniśmy zdecydowanie wykorzystać charakter obecnego prezydenta, co wspomniany Benjamin Netanyahu robi w sposób absolutnie genialny już podczas pierwszej kadencji. Wzgórza Golan nazywał Trump Hills. Obecnie powiedział, że
Zbudować Fort Trump, przypomnę.
my chcieliśmy Fort Trump, oczywiście. Obecnie premier Izraela ogłasza, że Donald Trump powinien co najmniej 3 pokojowe Nagrody Nobla otrzymać i tak dalej, i tak dalej. Być może jest to kierunek też dla polskiego rządu.